Dareczku, Meldo, ile wydaliśmy na respiratory w covidzie? Dwieście milionów złotych. A ile ich mamy? Trzy. Może i straciliśmy kupę kasy, ale to i tak lepszy interes niż ten, co zrobili chłopaki z Krosna.
No, w mordzie sucho, ale kto nam sprzeda?
Nie pytaj, kto nam sprzeda, pytaj, kto nam kupi i za co.
Szybko jak Niki Louda, dupę wsadzam do Bolta. Nie będę zgrywał Bonda, weź ku...
Może i nie kupił, ale warto było.